Partnerem strategicznym projektu Budowa domu z bali sto metrów kwadratowych krok po kroku jest dostawca okien do naszego projektu firma Teamplast, zadbaj o ciepło w swoim domu, firma Enero, dostawca naturalnych materiałów izolacyjnych do domów z drewna oraz Florian Centrum Spółka z o o Kutna, producent pokryć dachowych i elewacyjnych. <laughs> Zamówiliśmy sobie, to jest kolor drzwi i zamówiliśmy pastę pigmentową na pięć litrów i chcemy zrobić kolor na białej farbie. Ehm, dużo, dużo jaśniejszy. A nam dziesięć litrów starczy?
Do zrobienia tego? Nie, teraz możemy dodać tego troszkę tylko.
No, bo chcemy zrobić o przynajmniej pół jaśniejsze niż to, jak nie więcej, na ściany. A, a mieliśmy białą jeszcze pomalować kawałeczek ściany na biało. I będziemy robić próby, żeby sobie to wyschło i żebyśmy byli pewni, czy ten kolor... To jest jakaś marketowa far-, farba do ścian. Tu ściany są zagruntowane już. W sumie dodaliśmy całą pastę pigmentową, która jest na pięć litrów. Tu mamy dziesięć litrów farby. Trzymajcie kciuki.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Cappuccino?
Cappuccino.
Nie, jeszcze są smugi. Och, ładniusi. Mocny.
Wyschnie.
A no, trzeba dać mu wyschnąć. Chyba, chyba za mocny. Ściany zagruntowane. Um, grunt, trochę wody i farby w odpowiednich proporcjach. I co? No najpierw objeżdżamy wszystko dookoła. Um, farbę dobraliśmy, tak jak mówiłem, do, do próbki drzwi.
Kolor mieliśmy pasty pigmentowej.
Tutaj kupiliśmy na pięć, na pięć litrów.
Pasty pigmentowej mieliśmy na pięć litrów ym, farby białej i rozmieszaliśmy to z osiemnastoma litrami białej farby i wyszło kolor
No i wyszedł taki kolorek, że o. Tam jest przełamany kolor. Nie biały, bardzo jaśniutki, ale przełamany pod kolor drzwi. Że tak, żeby drzwi były ładniej wyeksponowane. No i tutaj pomału już widać. Tu jest na drewienku zabielonym. O. A tutaj już widać, jak, jaka jest różnica.
Na ścianie po pierwszym razie. Ona tak dość dobrze kryje, więc myślę, że drugi raz to będzie tylko taka poprawka. Eee, delikatna. Założę sobie was na głowę, to trochę razem coś tam porobimy, popracujemy. Eee, niby malowanie prosta rzecz, ale, ale jednak się też schodzi. Okazało się, że wałek marketowy jeden zostawia jakieś takie dziwne skacze i zostawia jakieś dziwne ślady. Um, więc ta jakość tych wałków też jest, pozostawia wiele do życzenia, ale z, zależy, no trzeba szukać tego wałka jakiegoś tam odpowiedniego. Ale różnica jest kolosalna. Niby wałek jakiś tam lepszy, z popularnego marketu, nie będę tutaj e, torbą się nie sugerujcie, bo to nie, nie, nie o ten market chodzi. No mogę powiedzieć, w Leroy chyba są lepsze rzeczy, powiem szczerze. Ja gdzieś tam już któryś raz jesteśmy w tym markecie i tam jest dużo lepsze, ciekawsze rzeczy niż, niż w Castoramie. Castorama ma jakieś takie, mam wrażenie, gorsze rzeczy. I te wałki z Castoramy właśnie nie dają rady całkowicie. Wiadomo, że tam są pewnie też różne. Niemniej jednak no, różnica była dość duża. Tamten wałek leży w kącie, a robię tym, którym Wasyl objechał e, no, w prawie całą chatę i gruntem, i, i dalej wałek jest dużo lepszy niż ten nowy. Tamten to musiałem mazać, mazać, mazać. Nic nie szło, a tutaj idzie dużo bardziej efektywnie po prostu. Nie wiem, czy mam technikę idealną, tak jak powinna być, czy nie, ale maluję się po prostu. Raz przy razie i nie pozostawiać zaciorów. No i tak to idzie. Coraz bliżej końca. Bo już po prostu moce przerobowe się już kończą dawno. Skończyły właściwie się moce przerobowe. Mm, jakieś tam poprawki można robić też po pierwszej warstwie, jak widać, czy nawet po gruncie. Ale zależy, kto tam jaką dokładność oczekuje. Jak ktoś ma czas i chęci, no to takie kropeczki gdzieś tam pod światło można sprawdzić po pierwszej warstwie i jechać poprawiać. Ale to już kwestia indywidualna, kto jak tam sobie życzy. Ja raczej mam ciśnienie na to, żeby się tu wprowadzić.
A takie jakieś zabawy do pieszczania to później, jak będą na to chęci. Ale można się oczywiście tutaj nad tym spuszczać jeszcze bardzo długo. Ale tak jak mówię, kwestia priorytetów. Elektryk popodłączał wszystko już, ale oczywiście obwody są powyłączane. Dobra. Garderoba już. I tutaj jeszcze ten pokój. Dzisiaj tak chyba wszystkiego, całej góry chyba nie zrobimy dzisiaj, chociaż może. Naraz. Zobaczymy. Paweł krzywo patrzy, ale
Ja bym skończył.
piętnasty.
Jestem zmęczony.
No dobrze, to kompromis chociaż do szesnastej, co? Kilka godzin później. Wszystko. No może nie wszystko, ale większość wymalowane. Na jaśniutki kolor. Jasno, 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 jasno. Musimy jeszcze wałki umyć. I dzisiaj już spadamy. Jednego pokoju nie wymalowaliśmy. Księżyc mógł być też ciemniejszy trochę. No ale zobaczymy, może go przemalujemy jeszcze raz. Taki mały update, znowu ten L E D nam tutaj przeszkadza.
Nie, nie mamy.
Eee, obrabiamy sobie już przewody. Na razie ich nie wciskamy, bo tam musimy jeszcze chyba ponacinać troszeczkę. Tu brakuje tej deski, ale jesteśmy przygotowani na przyjazd grzejników. Więc w każdych pomieszczeniach, sorry za te migania, ale e, tutaj zrobi, zamontowaliśmy sobie już te lampki. Tu będzie grzejnik. E, tam jeszcze musimy to pomalować drugą warstwą, więc jeszcze chwila.
Bo producent
Tu będziemy mogli po drugiej warstwie też to zamontować. No i tutaj tak samo ledy. Pozakładamy za, za niebawem jeszcze te, yy, jak one się nazywają? Anemostaty. Yy, ja jestem na krótkim rękawku. <laughs> Mimo że na zewnątrz mamy jeszcze śniegu trochę, chociaż nie już stopniał dzisiaj, ale było zimno, było minus trzy w domu, na, na zewnątrz. E, temperatura spada bardzo wolno, więc wstępnie efekty są e, fajne. Tu się zrobił nasz magazynek, ale to jest jedyne, jakby jedyne miejsce, gdzie można na razie to zrzucić, bo za tydzień przyjadą e, chłopaki zmontować nam ten oto budynek, e, budynek gospodarczy, więc e, będzie się działo. Też myślę, że będę wam pokazywał, co tam się e, dzieje, jak to jest robione. On będzie w technologii szkieletowej, tak jak robiliśmy szczyt. Ci z was, co oglądali, pamiętają. I będzie w tej desce elewacyjnej szerokiej. Przy okazji chłopaki nam dowiozą właśnie tej deski elewacyjnej, żeby tutaj, żebyśmy mogli tutaj to podokańczać.
Dwa totalnie.
To są rzeczy, na które nie chcę tracić czasu.
Więc tu jeszcze jakieś obróbki i tak dalej, to jeszcze wszystko przed nami.
Wie pani.
Woodchink. Skuteczny i trwały uszczelniacz do domów z bali. Zapraszamy do kontaktu balej detale kropka p l łamane na Woodchink. Mm, tu są takie lampeczki.
No ale, dlatego mówię, jeżeli chce pan, jeżeli chce pan jak mechanik, proszę na stronie inboxu nadal.
Wybaczcie mi te mrugania. Takie lampeczki przywieszane do ściany. One będą się zapalać na czujkę, która tam dopiero będzie, więc też jeszcze podłączenia trochę jest.
Dodać po prostu. Ja mam, ja mam paczkomatu, ja ją nadam w paczkomacie. Tylko pani po prostu płaci. Pani,
Paweł z klientem rozmawia.
pani zamawia przesyłkę do paczkomatu.
To zaraz wam dokończę.
Wie pani, o co chodzi?
To jest po rozmowie. Mamy tak kominek, który na razie nam się syfi, bo palimy też iglaste. Eee, z pełną świadomością i konsekwencjami, eee, bo musimy troszkę podgrzać tej temperaturę, żeby kafelki dało się kłaść. Sufity mamy wymalowane już na biało. Pomału mogę tę folię już ściągać, ale dzisiaj to mamy w planach trochę pozawieszać sobie lamp, żeby też poprawić sobie humor. <laughs> W sensie nie jest zły, ale, ale to są takie elementy, które troszkę motywują dodatkowo. Tu mamy duży bałagan, bo wszystko wyszło właśnie z pomieszczenia gospodarczego i z przedpokoju, bo tutaj jest obecnie wszystko, mogę wam jednym krokiem pokazać. Jest pusto, wyniesiona bateria, jest pusta podłoga, bo chcemy zrobić po prostu e, kafelki tutaj, więc na razie grunt, potem folia wpłynie.
Dlaczego chodzisz po tym?
Myślę, że będę pokazywał, y, jaki jest tutaj proces, jak to wygląda. Ale tak to na, na ten moment wygląda. W ogóle był elektryk, podłączał nam tutaj już wszystko. Na razie jeszcze jest to też nie zakryte, bo jeszcze mamy kilka rzeczy do poprawy w tej elektryce, ale i też jak Paweł zrobi kafelki, to przyjadą robić panowie od hydrauliki tutaj ten boiler, wodę, zbiornik wyrówna ten na wodę, więc jakby tutaj też się dużo zadzieje. I tak, i tak, i tak. No drzwi chyba widzieliście, chyba mówiłem, one są z zewnątrz widoczne, bo teraz są zabezpieczone na jakieś obtarcia. Ja tutaj drugi raz przeleciałem, tam jeszcze przyjdzie ten sufit jest pływający, w sensie nie przyczepiony do ścian. I on sobie jakby może osiadać, mimo że nie widać tych szparek, to on będzie się przesuwał. Ale tutaj zrobimy uszczelniaczem ten kant, żeby, żeby nie było yy, takich tutaj tych przerw widać. Więc uszczelniacz jeszcze pójdzie bardzo mocno, yy, wejdzie do gry. Ale kominek robi fajną robotę. Jutro panowie przyjeżdżają z grzejnikami, więc będziemy też wieszać. Postaram się też właśnie nagrać, nie zapomnieć. No i to jest właśnie od systemu naszego grzejników też taki panel, yy, który będzie jakby sterował yy, daną grupą grzejników. Yy, tak, tak to wygląda. Teraz już dzisiaj zaczęliśmy od ilu stopni? dziesięciu? jedenastu?
Od dziesięć i pół.
No, więc mamy taką temperaturę, pomalutku grzejemy, dogrzewamy i chyba spodziewałbym się, że jutro będzie trzynaście z rana, te trzy stopnie e, raczej zejdzie nie więcej. Więc myślę, że dość fajnie, pewnie wiadomo, że im wyższa temperatura, e, że jak będzie dwadzieścia jeden, to też szybciej będzie uciekać, a im jakby niżej, to to coraz, coraz wolniej ucieka, więc no ale wiadomo, posadzki się muszą też wygrzać, żeby jakby ta temperatura w miarę się utrzymywała, to też trochę czasu zajmuje. A drewno wiadomo, wszystko szybko, fajnie oddaje. No ale za drewnem są te pustki powietrzne, za regipsami, tam za deskami, więc to wszystko zanim się tak, tak sensownie nabierze temperatury, to też jeszcze trochę potrwa. A my musimy po prostu podnosić temperaturę, żeby też te grunty, potem folie, kleje do, z kafelkami, to wszystko, żeby po prostu w miarę schło. A, przygotowuję światełka, wszystko co się na suficie dzieje dzisiaj. Od tego dzisiaj zacząłem. E, to jest pod grzejniki. Tu są te wzmocnienia, co pokazywaliśmy. Tu, tu i tu. To jest po długości ta listwa. I do nich będziemy kręcić. Do nich będziemy kręcić um, grzejniki, które jak już pokazywałem, są w tym naszym bałaganiku. E, o tam. Ale póki co Paweł robi kafelki, więc nie odrywam go od jego roboty. Tylko przygotowuję przewody pod podłączenie. Kiedyś mi brat to pokazał i tak sobie w sumie robię, tak jest najlepiej. Delikatnie naciąć, nawet może teraz było za mocno. Tu mamy taką, dostaliśmy taką obrabiarkę do przewodów. One muszą być dostatecznie długie, żeby nam do wago weszły. Jak jest za krótkie, to wago nie łapie. Doczepię wago i tyle. To jest pierwszy grzejnik z obwodu. Trochę zrobiliśmy źle, że te duże grzejniki cztery daliśmy na jednym obwodzie, a trzeba było trochę to podzielić, na przykład no troszkę inaczej. Yy, dwa i na przykład z łazienką i potem dwa z przedpokojem i wiatrołapem. Ta moc troszeczkę inaczej by się rozkładała, ale, ale mimo to powinno te dwa tysiące watów tutaj uciągnąć na przewodzie trzy razy dwa i pół. Bo to właśnie o przewód najbardziej chodzi. Dobra, i to jest przygotowane pod grzejniczek, żeby go tu wpiąć.
I ja idę dalej. Ja tutaj to, ja sobie uszczelniam do, do tej powierzchni, co zaraz pokażę. Chcę, żeby to dobrze się działo tutaj szczelnie, żeby to jakieś tam, powiedzmy, kurze z przestrzeni tej tutaj, tam nie wędrowały, nie migrowały przy jakichś ruchach powietrza. O, tak to wygląda. Jest to sobie tam bardziej uszczelnione. I anemostacik przykręcony, skręcony na razie na zero. O, proszę bardzo. A potem trzeba będzie go wyregulować, ale to już myślę, że z pomocą P-flexu, bo nie do końca wiem jak. Na razie zakręcamy, żeby tam się nic nie migrowało. Żadne kurze. No i tyle. Lampeczki tu są. Folię idę tutaj ściągać. A pewnie potem jeszcze jak damy radę, to z Pawłem tu jeden grzejnik zamontujemy, żeby, żeby to troszeczkę widzieć, co tu się święci. Potem belki będzie trzeba troszeczkę przeczyścić. Nie chcemy ich szlifować, ale przeczyścić te takie pyłki, o, z farby jakieś pozostałości. Ale nie będziemy chcieli ich czyścić, żeby no ich nie przebarwiać. Czy to się uda? Zobaczymy. Liczę na to, że tak. O. Mam nadzieję, że macie kadr dobry. O, lampka zgasła, więc może nie będzie tych mrugań. To od razu za pamięci trzeba pousuwać. A tutaj to chyba wiecie, oczywiście tutaj pójdzie biały uszczelniacz jako zamknięcie tej szpary. Ale raczej chcę to zrobić po malowaniu belek i na spokojnie, po zamieszkaniu. Wtedy takie rzeczy sobie tu pouszczelniać, bo teraz to trzeba troszeczkę sobie wtedy zoptymalizować czas, już będąc tutaj. Już po kuchni i takie wykończeniowe pierdoły to na spokojnie już tu z miejsca, będąc tutaj w domu. Ale tak jak mówię, deski, belki będą bielone tak samo jak ściany. Pokazywałem wam próbę. Ona tam w kuchni jest na dole. Dla tych z was, co nie widzieli.
To bielenie to jest mniej więcej takie, ale to nam pokazało ta próba, że jakiekolwiek zacieki czy coś jeszcze były na balach z budowy, to to widać, więc trzeba jakby dobrze przejrzeć bale przed malowaniem, że o takie rzeczy, to akurat będzie szkło nad blatem, ale gdzieś tam jak takie rzeczy występują, to no trzeba to tym się zaopiekować. No to tak z grubsza to już widzicie, że to wygląda dość fajnie. Tu jeszcze grzejniczek na środku. Jest akurat, tu się ładnie mieści, to jest metr sześćdziesiąt taki długi. Ale to jak, jak zamontujemy, to pokażemy. O! Te ledy nie migotają wam w kamerze, widzę. <laughs> I to jest światełko właśnie w salonie. O, już żeby już podłogę kłaść i wynieść te wszystkie graty i je wy-, wyużyć. Byłoby przyjemnie. Kominek jeszcze pod malowanie. Dużo rzeczy jeszcze jest. Tam trzeba iść dalej zrywać. Jeżeli tu jesteś, zapewne podoba Ci się nasz projekt. Wesprzyj nasze starania, zostawiając łapkę w górę przy tym filmie czy komentarz. Po zakończeniu poszczególnych etapów budowy zrobię dla Was odcinek z odpowiedziami na Wasze pytania właśnie z komentarzy. Nie zapomnij także zasubskrybować nasz kanał. Z góry dzięki! Partnerem strategicznym projektu Budowa domu z bali sto metrów kwadratowych krok po kroku jest dostawca okien do naszego projektu firma Teamplast, zadbaj o ciepło w swoim domu, firma Enero, dostawca naturalnych materiałów izolacyjnych do domów z drewna oraz Florian Centrum Spółka z o o Kutna, producent pokryć dachowych i elewacyjnych.